Eight years old, couple cane poles, sitting down by the creek. Lines in the water, watching those bobbers, seeing that red sun sink. Mama's on the porch yelling, supper's hot. Y'all come and get it. We yelled five more minutes. At sixteen, it was twelve oh three.
Nasi drodzy nauczyciele, szanowna dyrekcja, pracownicy szkoły, zebrani rodzice. Nadszedł ten wyjątkowy, jedyny, być może najważniejszy czas w kalendarzu roku szkolnego. Czas podsumowań, pożegnań i łez.
Niestety rozstać się musimy, w sercu piękne wspomnienia nosimy. I chociaż koniec wspólnej drogi nas smuci, tak stać się musi.
Obie nasze klasy samodzielnie przygotowały swoje wyjątkowe pożegnania, podziękowania i wspomnienia. Zapraszamy wszystkich do zapoznania się z naszym programem.
W imieniu klasy ósmej A chcielibyśmy podziękować wszystkim za osiem wspólnych lat.
Dziękujemy wszystkim pracownikom szkoły za dbanie o nas, a także nasz komfort i atmosferę.
Dziękujemy wszystkim rodzicom za wsparcie, czas włożony w pomoc przy naszej nauce. Dziękujemy również za waszą ciężką pracę na rzecz szkoły, a także za zaangażowanie.
Dziękujemy wszystkim nauczycielom za trud włożony w naszą edukację, za pomoc w poznawaniu świata, za cierpliwość i za wspaniałe wspomnienia.
Dziękujemy wychowawcom za wytrwałość i za trud włożony w nasze wychowanie, a także za każdy pierwszy krok wprowadzający nas w nowe etapy naszego życia.
Dziękujemy pani Kasi Babiorce za trzy lata wychowawstwa, za rady i wspomnienia.
Chcielibyśmy w szczególności podziękować nauczycielom za dobre przygotowanie nas do egzaminu.
Dziękujemy pani Teresie Wojewódzkiej-Białas za trud włożony w naukę, za podejście, a także za ciekawe i pełne humoru lekcje.
Dziękujemy panu Marcinowi Pośpiechowi za jeden już wspaniały rok nauki, za życie w ciągłym i notorycznym pośpiechu, za motywację do zdobycia złotej patelni z diamentową rączką, za wspaniałą, miłą atmosferę, a także za wspaniały mecz siatkówki z pana klasą.
Dziękujemy panu Mateuszowi Hańce za mile spędzony czas, za to, że zawsze nas pan wspierał i bronił, za pomaganie nam w odkrywaniu naszych mocnych i słabych stron oraz za to, że zawsze mogliśmy na, z panem porozmawiać na każdy temat i mogliśmy na pana liczyć.
Chcielibyśmy również podziękować dyrekcji szkoły za dobre zarządzanie szkołą.
A na koniec dziękujemy wszystkim za cudowny kongres. Dziękujemy.
Ten wiersz dedykujemy wszystkim nauczycielom, którzy nas inspirowali, zmuszali nas do ciężkiej pracy, pomagali nam pokonywać własne ograniczenia i byli naszymi drogowskazami na krętej drodze życia. O kapitanie, mój kapitanie, Walt Whitman.
Nasza pełna lęku podróż dobiegła końca. Okręt pokonał każdą nawałnicę. Nagroda, na którą polowaliśmy, zdobyta. Port już niedaleko. Słyszę dzwony, ludzie wiwatują.
Powstań i posłuchaj dzwonów. Powstań, dla ciebie wciągnięto flagę, dla ciebie trąbka zagrała. Dla ciebie bukiety i ozdobne wieńce, dla ciebie nabrzeże triumfujące. Tobie wiwatuje ten rozkołysany tłum. Ochocze twarze obracają się. Słuchaj, kapitanie, moje ramię pod twoją głową. To ten sam sen, który śniłeś. Nasza podróż dopiero się zaczyna.
Zakończenie szkoły podstawowej to pierwszy, tak podniosły i bardzo przełomowy moment na edukacyjnej ścieżce każdego ucznia. Kończy się jeden, długi i ważny etap, a zaczynają się kolejne, jeszcze cięższe wyzwania. W takim momencie trudno ubrać w słowa wzruszenie wynikające z rozstania po tylu wspólnych latach, a także znaleźć na tyle odpowiednie sformułowania, aby wyrazić wdzięczność i właściwie podziękować.
Chcemy serdecznie, chcemy serdecznie podziękować nauczycielom, którzy uczyli nas przez całą naszą drogę szkolną. Nie zapominajmy również o reszcie pracowników naszej szkoły, którzy zawsze dbali o czystość, higienistkom, które dbały o nasze zdrowie oraz dyrekcji zajmującej się wszystkimi sprawami wyższymi.
Chcielibyśmy szczególnie podziękować nauczycielom, którzy przygotowali nas do egzaminów. Pani Teresie, która zawsze wymagała od nas bardzo wiele, lecz przy tym panowała na lekcjach miła, przyjemna i zabawna atmosfera. Pani Justynie, która uczyła nas szczególnie długo, całe osiem lat. Darzyła naszą klasę szczególną cierpliwością i wyrozumiałością oraz naszemu wychowawcy, panu Mateuszowi. Mimo że byliśmy trudną klasą i sprawialiśmy dużo problemów, zawsze stał po naszej stronie i każdą sprawę próbował rozwiązać tak, żebyśmy nie byli poszkodowani, ale wyciągnęli z niej lekcje.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Slipping on and off, interrupting that good night kissing. We wanted five minutes. Time rolls by, the clock don't stop. I wish I had a few more drops of the good stuff, the good times.
Oh, but they just keep on flying right on by like it ain't nothing. I wish I had me a, a pause button. Moments like those, Lord knows I'd hit it and give myself five more minutes.